Jerry, no nie zdążyłeś. Nie zdążyłeś. Chodź. Idziemy. No nie zostawimy cię przecież, nie zostawimy cię. Tak za dobrze w domku jest, tak? Nie zostawiać kaczorka. No dobrze, dobrze. No jest winda, jest, czeka na ciebie. Czekała na ciebie winda, tak. I pod gajcią, i pod gajcią. Ale się nagadasz, ale się nagadasz. No tak.
Przystanek 1.
Tu wysiadasz? To twój przystanek? Tak, tu mieszkasz? Na pewno tu? No na pewno tu jest domek? Tak, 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 tak. No tak, tak. No twój domek, twój. Drzwi trzeba otworzyć. Tak. No gajcie, otwórz Jeremu. No, otwórz Jeremu drzwi. Brawo, brawo.